Lekarz, pisarz, działacz społeczny, prekursor ochrony praw dziecka. Kochający najmłodszych wychowawca. Janusz Korczak inspiruje rodziców, pedagogów i dzieci. To zasługa niezwykłej biografii starego doktora i jego filozofii. Postawił dzieci w centrum uwagi i był rzecznikiem ich praw. Przyznał im prawo do odczuwania, decydowania i doświadczania. Domagał się szacunku dla dziecka, jego potrzeb, pragnień i wolności. Radził, by podążać za nim i wspierać w samorozwoju. Wychowaniu przez przymus przeciwstawiał wychowanie przez dialog, które rozwija osobowość i charakter. Podkreślał rolę rodziny i środowiska społecznego. Był rzecznikiem dziecięcej samorządności. Wiele z tych idei jest dziś oczywiste, ale to stary doktor o wielu z nich mówił jako pierwszy i jako pierwszy je realizował. Filozofia wychowania Janusza Korczaka wyrastała z praktyki i życiowego doświadczenia. Urodził się jako Henryk Goldszmit w zasymilowanej rodzinie żydowskiej. Ukształtował go pozytywizm, kult wiedzy naukowej i pracy organicznej. Jako pediatra leczył dzieci z ubogich rodzin, poznał choroby ich ciała i ducha. Nauczył się, jak ważne są uważność, obserwacja i empatia. Jako społecznik domagał się poprawy losu najmłodszych, dostępu do opieki, edukacji, godnego życia. Jako pisarz i publicysta z pasją nawoływał do zmian społecznych. Pisał dla dzieci i dla dorosłych o dzieciach. Przede wszystkim był jednak wychowawcą. Przez ponad trzydzieści lat prowadził wraz ze Stefanią Wilczyńską Dom Sierot. Pracował także w sierocińcu Nasz Dom na Bielanach. To w nich rozwijał swoją oryginalną praktykę pracy z dziećmi. Nie stworzył hermetycznej doktryny wychowawczej. Wskazywał za to, jakie podejście pomaga wychować dziecko na wrażliwego i mądrego człowieka. Podpowiadał, co może zrobić każdy rodzic i każdy wychowawca. Ze wspomnień i relacji wiemy, że Janusz Korczak był postacią wyjątkową. Humanistą, który wywierał wrażenie swoim zaangażowaniem i miłością do dzieci. Pełnym człowiekiem, który nie był wolny od rozterek i emocji. Był idealistą i wiarę w możliwości człowieka starał się zaszczepić także swoim wychowankom. W ponurym czasie wojny i likwidacji warszawskiego getta pozostał ze swoimi wychowankami do końca. Trudno o bardziej wymowne świadectwo wierności starego doktora swojej filozofii wychowania.